Witajcie! Dzisiaj idziemy na pocztę liczyć znaczki. Ale spokojnie, będzie ciekawiej, niż brzmi. Zobaczymy, co można ułożyć z paczek po 5 i 12. Czasem w matematyce, zamiast walczyć z problemem na raz, lepiej go po prostu rozłożyć na kawałki. I właśnie tym jest dowód przez przypadki. Dzielimy sytuację na kilka oddzielnych, niepokrywających się przypadków. Każdy z nich analizujemy osobno, jakby to były osobne zagadki do rozwiązania. Ważne, żeby te przypadki się nie mieszały i żeby razem pokrywały wszystkie możliwe sytuacje. Czyli nic się nie dubluje, ale i niczego nie pomijamy. Jeśli we wszystkich przypadkach twierdzenie działa, to działa też ogólnie. I dowód gotowy. Trochę jak sprawdzanie, czy zamek działa do wszystkich kluczy. Jeśli każdy pasuje do swojej dziurki i żaden się nie zgubił, to wszystko gra. Wyobraź sobie, że na poczcie można kupić znaczki tylko w paczkach po 5 albo 12 sztuk. Żadnych pojedynczych. No i ktoś wpada na pomysł. A co jeśli chce dokładnie n znaczków? Czy da się to jakoś ułożyć z tych paczek? Nasze zadanie to pokazać, że od liczby 44 w górę da się. A przy okazji zastanowimy się, czy taki zakup zawsze jest unikalny. Czy może da się to zrobić na kilka różnych sposobów? Sprawdźmy to. No dobra, wyciągamy kalkulatory. Albo nie, wystarczy trochę kombinowania. Okazuje się, że 44 znaczki to żaden problem. Dwa duże bloczki po 12 i 4 piątki. Proszę bardzo. 45. 9 paczek po 5. Czysto jak łza. 46. 3 razy 12, 2 razy 5 i znowu się zgadza. I tak dalej, aż do 49. Każda z tych liczb daje się rozłożyć na jakąś kombinację bloczków. Mamy więc 6 pierwszych okazów, które pasują. A teraz pytanie jak z gry logicznej. Jeśli mam jakieś n, to czy dam radę zbudować n plus 1? Spoiler, tak, ale trzeba będzie trochę pokombinować. Okej, wyobraźmy sobie, że ktoś zamówił n znaczków i dał radę to ogarnąć przy użyciu co najmniej dwóch bloczków po 12. No to mamy taką elegancką formułę. N równa się 12k plus 5l, gdzie k jest większe lub równe 2. A teraz, uwaga, chcemy zrobić jeden znaczek więcej, czyli n plus 1. Jak to zrobić? Otóż robimy małą zamianę. Wyrzucamy dwa bloczki po 12 i wrzucamy 5 bloczków po 5. Magia matematyki. Liczba znaczków wzrasta dokładnie o 1. Taka sprytna pocztowa wymiana, jakbyś wymienił dwie duże paczki na 5 mniejszych i jeszcze coś zyskał. Genialne, prawda?
No dobra, teraz mamy sytuację, gdzie tych dużych bloczków 12-elementowych jest malutko, co najwyżej jeden. W takim razie cała robota spada na bloki pięcioelementowe. Ale jeśli chcemy mieć co najmniej 44 znaczki, to tych małych musi być naprawdę sporo, co najmniej 7. I tu wchodzi nasz sprytny manewr matematyczny. Zamieniamy 7 paczek po 5 na 3 paczki po 12. Efekt. Liczba znaczków rośnie dokładnie o 1. Czyli jak w życiu, czasem mniej znaczy więcej, zwłaszcza gdy mniej to mniej paczek, a więcej to więcej znaczków. No i mamy to. Dzięki indukcji pokazaliśmy, że każdą liczbę znaczków od 44 wzwyż da się poskładać z bloczków po 5 i 12. Ale czy da się to zrobić tylko na jeden sposób? Otóż nie. Weźmy choćby 60 znaczków, możesz to złożyć na dwa sposoby. 5 dwunastek i 0 piątek, elegancko. Albo odwrotnie, 12 piątek i żadnej dwunastki, też działa. W skrócie, poczta daje ci wybór. A matematyka tylko potwierdza, że masz więcej niż jedną drogę do celu.